To jest owoc, można powiedzieć, moich bardzo wielu lat pracy, takiej naukowej, a zaczęło się chyba wszystko, jak mi przyszedł do głowy pomysł na to, żeby się dalej rozwijać. Taki lęk, że stoję w miejscu, że nic nie robię.
Dzisiaj nabyłem drugi egzemplarz <laughs> z dedykacją. Natomiast jest to pani doktor Elżbieta Staniszewska, jest znaną artystką i znaną i z dziedziny designu. Jest to, z tego co wiem, pierwsza jej książka i jest to książka bardzo dobra i znakomita i warto byłoby ją jeszcze raz wydać w jakimś wydawnictwie, prawda, centralnym, tak, żeby po prostu mogła trafić do szerszego grona odbiorców w Polsce. Myślę o arkadach czy o czymś tego typu.
Zapoznania się z tymi wydawnictwami. Oczywiście książkę pani Elżbiety należy dzisiaj kupić, bo to jedyna okazja, żeby uzyskać autograf autorki. Pani Elżbieta powiedziała, że poza tą salą nikomu książki nie podpisze, także ci z Państwa, którzy jeszcze nie udali się do stoliczka, bardzo proszę, żeby to uczynili.
Śledząc historię designu, wyodrębniłam cztery okresy. Generalnie przebiegają one od dekoracji przedmiotu, dekoracji samej powierzchni przedmiotu, do estetyzacji narzędzia, w którym estetyka jest pierwszoplanowa wobec funkcji.
Natomiast niewątpliwie jest to ciekawe, jest to bardzo interesujące studium dotyczące designu. Studium, które pokazuje historię przemiany na tle w ogóle przemian w sztuce, o czym zresztą pani doktor dzisiaj mówiła.
Ja ją pisałam z myślą o środowisku akademickim, ale myślę, że przeciętny widz zainteresowany problemami współczesnej sztuki, współczesnej kultury na pewno też coś ciekawego dla siebie znajdzie, bo właściwie to pisałam ją właśnie z myślą o takim zainteresowanym współczesną kulturą plastyczną odbiorcy, który czasami jest zagubiony i czasami mu się wydaje, że to, co najlepiej zna w muzeum, to są ciapy muzealne.
No chyba coś od siebie teraz.
No bardzo mi miło, że Państwo przyszliście. Dziękuję.